W ostatnich dniach w Formule jeden odbywały się prezentacje bolidów, w tym prezentacja bolidu Red Bulla. Podczas prezentacji auta Czerwonych Byków obecny był szef ekipy Christian Horner, przeciwko któremu sam zespół rozpoczął wewnętrzne śledztwo. Posada szefa Red Bulla wydaje się wisieć na włosku, a przez to, że Horner uważany jest za jednego z najlepszych szefów zespołów w historii F jeden, postanowiłem nagrać film na temat wszystkich legendarnych szefów ekip. Brytyjczyk związany jest z Red Bullem od samego początku działania tego zespołu w Formule jeden. Za jego sterami Red Bull zdobył sześć tytułów klasyfikacji konstruktorów oraz siedem tytułów w klasyfikacji kierowców. Wkład Hornera w te sukcesy był dość spory. Zatrudnił on chociażby Adriana Neweya, który uważany jest za najlepszego projektanta bolidów w historii F jeden. Numer dwa na liście to obecny szef zespołu Mercedesa Toto Wolff. Wolff wraz z Nikim Laudą i Rossem Brawnem znacząco przyczynił się do dominacji Mercedesa w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego. Kierowcy niemieckiego zespołu siedem razy zostawali mistrzami świata, a zespół osiem razy sięgał po mistrzostwo konstruktorów. Następną osobą na liście jest Ron Dennis. Brytyjczyk prowadził zespół McLarena od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego do dwa tysiące dziewiątego roku i poprowadził on stajnię z Woking do zdecydowanej większości jej tytułów mistrzowskich. McLaren pod wodzą Rona Dennisa siedem razy zdobył mistrzowską koronę wśród konstruktorów, a kierowcy tego zespołu aż dziesięć razy zostawali mistrzami świata. Ron Dennis dbał o kulturę pracy w swoim zespole, a prawda jest taka, że po jego odejściu McLarenowi daleko do osiągnięć z dawnych lat. Numer czwarty w tym filmie Colin Chapman. Założyciel Lotusa był prawdopodobnie największym pionierem w historii Formuły jeden. Jako pierwszy zaczął stosować efekt przypowierzchniowy, a niedługo przed swoją śmiercią zaczął pracować nad modelem aktywnego zawieszenia, które po jego śmierci stało się codziennością w bolidach F jeden. Lotus w czasach Chapmana zdobył sześć mistrzostw kierowców i siedem tytułów w klasyfikacji konstruktorów. Przedostatnim szefem ekipy, którego dziś przedstawię, jest Jean Todt. Francuz w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku przejął władzę w zespole Ferrari. Jean Todt zatrudnił do zespołu Rossa Brawna, aby ten budował mistrzowskie bolidy, oraz Michaela Schumachera, który tymi bolidami bezproblemowo dowoził tytuły mistrzowskie w latach dwa tysiące do dwa tysiące cztery. Po odejściu Brawna i Schumachera w dwa tysiące szóstym roku Ferrari zdobyło jeszcze trzy tytuły. Mistrzostwo Raikkonena w klasyfikacji kierowców w dwa tysiące siódmym roku oraz Mistrzostwa Konstruktorów w dwa tysiące siódmym i dwa tysiące ósmym. W dwa tysiące dziewiątym roku Jean Todt odszedł z Ferrari i zajął stanowisko prezesa F I A. Ostatnią osobą, którą wymienię w tym odcinku, jest legendarny Sir Frank Williams. Historia Williamsa jest zdecydowanie świetnym materiałem nawet na osobny film. Frank był człowiekiem z pasją, który całe życie poświęcił Formule jeden. Zespół Williamsa nigdy nie należał do najbogatszych i często wisiało nad nim nawet widmo bankructwa. Jednak Williams współpracował z najlepszymi w swojej dziedzinie, choćby z wspominanym wcześniej Adrianem Neweyem. Przez zespół Williamsa przewinęli się tacy kierowcy jak chociażby Ayrton Senna, Alain Prost czy Nelson Piquet. Dzięki za oglądanie do końca. Z tej strony Mateusz, a to był kanał Kroniki Motorsportu.